To są już legendarne opowieści o tym, jak mężczyzna wjeżdża do miasta, nie ma GPS-a albo ten GPS coś źle podpowiada. To już legendy są, że mężczyzna nie zapyta o drogę. Próbuje dojechać na siłę i bardzo często gubi się w środku wielkiego miasta. Ta nieumiejętność pytania nie tylko mężczyzn, ale i kobiet współczesnych o to, kim jest Pan Bóg, o to, co przynosi Pan Bóg, o to, jakie wartości rodzą się z tego, że człowiek opowiada się za Nim. Bo wszyscy ci, którzy odpadają od wiary, myślą, że wiara chrześcijańska to są same obowiązki. Ta nieumiejętność pytania dotyczyła także apostołów. Nie wiedzieli dokładnie, jak sprawy się mają, ale bali się zapytać Jezusa. No to nie bójmy się zapytać Jezusa. Czasami mu wykrzyczmy to pytanie w twarz. On czeka na to, bo On ma pełne ręce i pełne usta odpowiedzi.
Widziałam wiatr o siwych włosach.